Cześć, mnie nie było chyba trzy tygodnie, ale serdecznie Was witam na moim tutorialu, którego nie było oho, ho, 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 jeszcze więcej. Dzisiaj na prośbę Natalii, cześć Natala i w ogóle pozdrawiam wszystkich. Trochę tak dziwnie zabrzmiało, nie umiem wycinać, więc uznajmy, że tego nie było. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kotka. Kotka oczywiście z modeliny, no chyba nie inaczej. Ale że dzisiaj są Mikołajki, zbliżamy się do świąt i że kotków mam strasznie dużo, to zrobimy mikołajowego, więc jeżeli nie chcecie robić, to wybierzcie dowolny kolor i dowolny kolor. Ja zrobię takiego milkowego kotka i tutaj barwy nasze oraz Mikołaja. Z narzędzi agrafkę, ale to tylko do skubania, robienia fakturki na to biały puszek. A spadła mi agrafka. Okej. Okay. Oraz żyletka, jeżeli nam się przyczepi. Tak więc zaczynamy od tułowia. Boże, cicho, błagam. Chyba będę musiała wyciszyć mój laptop. Okej. Tak więc robimy, tworzymy jakoś ładnie. Ja tutaj chyba nie potrafię tego zrobić w miarę ładnie. Nakieruję tak o, może trochę dalej, żeby coś było widać. Okej. Okay. Coś takiego. Z góry Wam pokażę całość. Teraz zrobimy ten nasz ryjek koci, który jest taki słodki. Tyle, że tak, rozpłaszczamy. W ogóle u mnie jakoś tak dziwnie trochę się rozpłaszczyło. Zrobimy tutaj któraś tak prostokątny część. I teraz weźmiemy i zagłębimy nasz palec, ale tylko troszeczkę. Zaostrzymy. Aha, nic nie było widać. Tak więc jestem super kamerzystą i takie coś. To jest motyw bez twarzy, bo robiłam takie coś na konkurs, co możecie znaleźć u mnie konkurs. <laughs> Teraz będziemy robić ogonek.
No, taki może być. No cóż, yy, są Mikołajki. Nie wiem, co to za usprawiedliwienie, że ten ogon jest jakiś taki trochę dziwny. Yy, teraz zróbcie kokardkę, jej! Ja już zrobiłam. I teraz ją tylko przyczepię. I teraz będziemy wspólnie robić czapkę mikołajową. Czas jest nawet dobry, bo y, wcześniej jak nagrywałam, to było sześć minut y, i dopiero się brałam za czapkę. A więc ja wytnę kształt z większ- nadmiaru czerwonej modeliny. Tutaj. O, y, więc do tego chyba będzie Wam potrzebna żyletka. O ile korzystacie z mojego pomysłu. Nie wiem, czy zrobić taką długą, komiczną. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale może ją przekrzywimy. A nawet może być. Do tego pomponik, który musimy poszarpać. To jest dużo, dużo czasu. Strasznie niewygodnie, bo z jednej mi żarówka parzy, a z drugiej jest ten kotek. Ojej, to jest koszmar. Niestety nie lubię szarpać, nie jestem zwolenniczką szarpania, ale no dobra. Zawsze na filmiku to mi jakoś tak średnio wychodzi, ale są Mikołajki. Moje wytłumaczenie na wszystko. Dzisiaj. Jutro będzie sobota. Okej. Chyba już właśnie kończę tego kotka wreszcie. E, dobrze. Jeszcze tylko przenieśmy się tutaj. Odkrojmy. Tak mniej więcej. Aha. I tutaj się okazuje, że nie starcza, bo Jula jak zwykle robiła na oko. Dobrze. Powiedzmy, że jest. Yy, tak wygląda moja czapeczka. Tak wygląda mój kotek. I teraz proszę bardzo. Yy, gdzie tam chcecie umiejscowić, to umiejscowiacie. Ja to yy, przyklejam.
Tutaj. Może jeszcze troszeczkę. No dobra. Takie coś, jeszcze to poprawię, bo to wygląda tak serio bez sensu. Ale mam nadzieję, że jakoś wykorzystacie tą wiedzę. Co za takie paproszki? I że wam się spodoba. No to do następnego filmiku i cześć!